Hej, witajcie z tej strony ja i witajcie w kolejnym odcinku z Moviestarplanet. I przepraszam, że nie mam intra, ale to za dużo roboty dla mnie i mi się nie chce i nagrywam dzisiaj z...
Cześć, jestem Wiktoria.
Tak, i zareklamuj się, proszę pani.
Wbijajcie na mój kanał, Ola, link poda do kanału.
W opisie i tak, ona się nazywa Cukiereczek zero pięć piętnaście, ona nagrywa Minecrafta, M S P, no i może...
O, jest kanał nagrywać.
No, ale ona chyba będzie tylko... Kurde, zasłaniasz mi. I sobie...
Na razie to najwięcej Minecrafta.
No, na razie nagrywam Minecrafta i ja sobie odkupię taki look, bo mi się podoba mega. I jak będzie mi za głośno słychać Wiktoria, to sobie mnie ścisz. Bo...
Spoko, ja ciebie dobrze słyszę.
Bo tylko tak mnie słychać na Camtasia Studio.
Mhm, okej, spoko.
Sorry, że mówię te słowa, ale Wika, ale sorry. Dobra. Aha, i jest nowy zwierzaczek, Wiktoria. Kupiłam sobie.
Tak?
Mhm. Ale on jest bardzo drogi. Szczerze mówiąc.
Ile?
Chyba tysiąc albo z dwa tysiące, nie pamiętam. Mam go w na profilu, możesz go zobaczyć.
To jak tysiąc? Jak tysiąc, y, to sobie go kupię. Bo i tak mam prawie dwadzieścia.
On, on jest taki fajny.
Ale super!
Widzisz, jaki super, taki słodki.
Jezu!
A jak urośnie, jaki słodki, taki balet, taka baletnica.
O nie, ale słodki!
Jak ja patrzyłem.
Ej, wiesz co, jak będę, jak będę miała y, dwadzieścia jeden tysięcy, to sobie go kupię.
Spoko, a ile masz?
Ale to już za y, dziewięć tysięcy siedemset dwanaście.
Aha, i przepraszam, jak Wiktoria będzie ścinać, ale coś y, ma ze Skype'em, z Skype'em, ale ja, albo ja mam. E, przepraszam. Swoją drogą. I tak. Cze, a ty czego się śmiejesz?
Ja, on jest słodki, Jezu.
I przepraszam, jak będzie słychać takie szuranie herbaty, ale piję sobie.
Ja też sobie piję herbatę w tym momencie akurat.
No, ja byłam pierwsza, tak jest, także spoko. E, no. Tak
E, tak naprawdę to Ola, y, to znaczy ona mi zrobiła, zrobiła herbatę.
zrobiłam, chciałabym, wiesz.
Zrobiła.
<laughs> Aha, i jak będzie mnie tak dziwnie słychać, tak raz, tak, raz, tak, to przepraszam bardzo.
Ej, ale to jest dziwne, bo ciągle dodają jakieś nowe bonie, czy nie wiem, i te pierwsze, no,
E, wiesz co? E, akurat ten Bonnie i mi się uda, udał, bo on jest bardzo ładny. Wika, twoje marzenie, zmieniam oczy i usta.
ale
Ale ce-, ale, ale cery nie zmieniam.
jest, ej, nareszcie.
No weź.
No naprawdę, nie zmieniam, nie, nie, nie zmieniam, nie, nie, nie. Za dużo się jej naszukałam. Jak, yy, słuchajcie, jak będzie sto łapek w górę po tym filmikiem, <laughs> to zmieniam cerę.
To ty czasem nie jesteś wymagająca?
Co, słucham?
Y, czy y, czasem nie jesteś wymagająca? Niech będzie piętnaście.
Cicho, wiem, że nie dobiją. Jezu, ale tak.
Dobijcie piętnaście.
No, piętnaście to zmienię. Spoko. Ale ładny niebieski. Widzicie? Ładny bardzo. Wiktorii się podoba. Mm. Nie ukrywaj, nie ukrywaj tego, że taki kolor oczu się podo- tobie się podoba.
Co? Ehm, nie rozumiem?
I jakiś kolor ust, ale nie mam pojęcia jaki. Ten wezmę, co o tym myślicie? Okej, nie będzie za drogie, ale nawet powiem, powiem wam, że nawet, nawet wyglądam ładnie, powiem. Już tak szczerze. Ej, widzisz Wika? Ej, czemu mi zwierzaka? Dobra, już mam. Ej, widzisz Wika? Ładnie się, ładnie się zmieniłam? Podoba się? Aha, napiszę, że nagrywam, chociaż nikt mi nie napisze.
Czy nie wiem. Bo ona nie ma znajomych.
No, mam tylko sześciu, nie? Chyba że Pixie Star ruszy dupę. Wiem, że ona nie, nie odpisuje, ale nie... No chyba że do modów dotrze, nie? Taki trochę beka. Mm, tak. Wika, masz włączony głos na M S P, czy nie? Masz, czy nie masz?
Ej, czemu nikt nie daje mi na mega prezenty? <laughs> Tak, jutro oczywiście na moim kanale się pojawią e, mega prezenty.
Dobra, dobra, ciii. Wika, mam do ciebie pytanie. Masz włączony głos na M S P? Dobra, już za późno.
Nie.
Nie? Dobra, masz włączony, tak?
Tak.
Okej, to nie będzie na odcinku słychać.
Dziękuję. Ja pozdrawiam wykrzyknik, wykrzyknik Alicja, wykrzyknik, wykrzyknik jeden, dwa, trzy,
No, Ola, no! Czemu ty mówisz?
jeden, dwa, trzy. A to dlatego, że dostałam od niej pozdro i bardzo ci dziękuję.
Ej, czy ty nagrywasz? Czy, czy ty nagrywasz?
Nie.
No to dlaczego tak mówisz, że dziękujesz? I że pozdrawiasz?
No bo ty nagrywasz, nie?
Pozwoliłam ci? Bo, kurde, ale myszka mi się zlagiła. O Jezus. Moja myszka.
Jego jeszcze, jeszcze dwa,
Wika, ładnie, ładnie się ubrałam.
no tak, dwa.
Ładnie się ubrałam.
Ładnie i no, co, co?
Ładnie się ubrałam, bo cię nie słyszę. Wiesz co, mi się podoba ten komplet, ale kurde, ale lagi.
Tak.
Yy, ale no zmieniłam, yy, zmieniłam oczy i usta na twoje życzenie. Tak. Aha, i dawajcie jej grafy, bo ona zbiera.
Jej.
Z tego co wiem.
Mhm.
Chyba będziemy nagrywać gdzieś tak dziesięć piętnaście minut, bo, bo dłużej mi się nie chce po prostu, a dzisiaj za długo nie mogę być, do dwudziestej albo do jakoś tak, nie wiem. E, poczekajcie, zrobię małą pauzę i do was wrócę za chwilkę. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu, jakby to ująć. I tak, i zaraz jej damy prezent. Ona sobie żebrze.
Nie chcę listy, proszę tylko nie z listy, bo ja tego nie chcę. Ja lepiej.
<laughs> Dawajcie jej prezenty z listy.
Aha.
<laughs> Aha, i możliwe, że dzisiaj wstawię... E, możliwe, że jeszcze dzisiaj wstawię na YouTubie, albo i nie. Nie, jutro, jutro, jutro. Bo dzisiaj już nie będę miała czasu za bardzo. Jak będę chuchać, to przepraszam. Jak będzie takie, takie echo trochę.
Ale co ty chcesz?
Jezu, ty masz animację.
To jest super.
Wiktoria. <laughs> Boże. Aha, i jak ktoś chce niemiły komentarz, to niech się yy, powstrzyma, bo to mnie po prostu nie motywuje, więc...
Ej, ale ci, ci, ci moi znajomi są okropni, bo nie dadzą prezentu.
Nareszcie mam Camtasia Studio. Dlaczego? Ja ci dam. Wiecie co, ja chyba wam zmienię takie ustawienia, ale ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Dobra. Dobra, gówno będzie na cały ekran. A. Aha, fajnie. Już tak nie mogę. Nie, poczekajcie, cięcie, mam brak odpowiedzi. Nie.
No, okej.
Dobra, jestem z powrotem. I Wiktoria, odzywaj się.
Mówię, mówię ciągle coś mówię.
Dobra, spoko. Fu, ma, miałam włos w herbaty, herbacie. Ech. Wiesz co, taka dziwna dziewczyna powiedziała, spytała się mnie, czy dam jej tego węża na nogę albo coś w tym guście, tego jądra, jak to się nazywa. Jak źle mówię, to przepraszam, nie hejtujcie mnie. I znowu brak odpowiedzi. Kurde, mam robić cięcia czy nie? Zrobię cięcie, bo mi się nudzi. I mam brak odpowiedzi na Mozilli. Znaczy to nie jest Mozilla, to jest internet, coś tam. Więc cięcie! Drugie albo trzecie. Okej, jesteśmy po cięciu i mnie wywaliło z M S P, spoko. Yy, Wiktoria, odzywaj się, błagam. Bo ja się chyba zamorduję.
Aha, jak będziecie słyszeć mojego psa w tle, to przepraszam, ale on ma głupawkę. I tak, i zaraz będę kończyć, bo już trochę trwa. Na początku takie pierwsze filmiki moje będą strasznie krótkie, a później już wymyślę, o czym będę na przykład nagrywać. No to oczywiście będą dłuższe, nawet live'a może kiedyś nagra, nagram, nie wiem, nie wiem, zobaczę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Tak śpiewam na odcinku. Brawo, nie?
Jej, dostałam już jeden prezent od jakiejś dziewczyny.
Teraz ty się nie odzywasz, jak jak ta Nikola. Fajnie. Aha, i dawajcie jej prezenty, bo ona jest bidna i chce na mega prezenty.
Mm.
Ja właśnie ja ci miałam dać, ale mi wywaliło z M S P.
Mhm.
No.
I mnie.
Subskrybujcie mnie. Subskrybujcie mnie.
Naprawdę, no nie.
Mnie. Tylko mnie. Kurde, mi się chyba Camtasia Studio zaraz wyłączy. Nie.
Jej, dostanę drugi prezent.
Nie. Nie, wszystko mi się zladżyło. Okej, nie zladżyło mi się. Okej, dobra. E, jak przez połowę filmiku nie będzie nic słychać. Przepraszam, miałam problemy techniczne. M S P mi nie chodzi, chyba będziemy musiał, musieli tak o za, zakończyć odcinek. Okej. Tak, oczywiście mojego psa będzie słychać. No, e, jakże inaczej. Pika, ja chyba będę już kończyć nagrywanie.
No to... Co?
Wiesz?
Okej. Okay. Zreagowało.
Ja już będę kończyć nagrywanie. Wiesz? Dobra, to...
Trzymajcie się i pa, pa.
Yy, wiem, wiem, bo mi się strasznie loguje. Dobra, to ja kończę... Ko
Przepraszam.
Jeszcze nie, ja, ja, ja jeszcze chcę zakończenie. Dobra, więc... Co? <laughs> Dobra, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka.
<laughs>
Zostawiajcie... Cicho! Zostawiajcie lajki, komentujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie, tylko nie dawajcie łapek w gór, w, w, w dół.
Pijcie dużo herbaty w zimie.
Cicho, bo moj, moja herbata już się studzi.
Bye, bye.
I tak, i dziękuję za oglądanie i pa, pożegnaj się, Wiktoria. Głośniej mów i spokój, pa!